Dużym zainteresowaniem cieszyło się pierwsze z cyklu spotkań burmistrza z mieszkańcami Bielawy. Do Dolnośląskiego Inkubatora Art-Przedsiębiorczości zaproszeni zostali mieszkańcy górnej części miasta, którzy mieli możliwość współdecydowania o kształcie lokalnego programu rewitalizacji gminy Bielawa na lata 2014-2020.
W latach 2007-2013 realizowaliśmy sporo inwestycji w dolnej części miasta, bo zawsze mówimy, że środek miasta jest w miarę tak dobrze utrzymany, gorzej jest z górną i dolną częścią. Stąd też był ten pomysł, żeby najpierw zacząć od dolnej części. To było związane i z obwodnicą powstałą wówczas, no i pozostałymi tematami. I teraz chcemy przystąpić do rewitalizacji górnej części. No i chcemy posłuchać propozycji mieszkańców, jakie inwestycje, jakie działania, jakie problemy widzą. Oczywiście przedłożymy też jakby nasze propozycje, ponieważ jesteśmy w trakcie prac nad tym programem rewitalizacji, ale istotną rzeczą jest właśnie, co na to wszystko powiedzą mieszkańcy.
Władzom miasta szczególnie zależało na opinii mieszkańców tej części Bielawy, ponieważ nowy LPR obejmuje swoim zasięgiem obszar od ronda Bielbawu w górę miasta. Spotkanie rozpoczęło się od podsumowania aktualnego jeszcze LPR-u na lata 2007-2013, który w Bielawie został zrealizowany w obrębie ulic Żeromskiego, 1 Maja, Wojska Polskiego oraz Alei Jana Pawła II. W trakcie minionych lat wykonano na tym obszarze inwestycje ze środków Unii Europejskiej, budżetu państwa, prywatnych i gminnych na łączną kwotę 80 milionów złotych. W kolejnej części spotkania zaprezentowano inwestycje, które bielawski samorząd planuje wykonać w ramach lokalnego programu rewitalizacji na lata 2014-2020.
Tutaj trzeba brać pod uwagę i tematy drogowe, i tematy związane z estetyką miasta, ale oczywiście tą rzeczą taką bardzo istotną dla górnej części miasta to jest zbiornik Sudety, drogi prowadzące do tego zbiornika. Myślę, że temat ronda na Placu Kościelnym, on też powoli dojrzewa, ale myślę, że tutaj pomysłów mieszkańców też nie zabraknie.
W planach samorządowców są m.in. modernizacje dróg gminnych, m.in. ulicy Hempla, Teatralnej, Strażackiej, Cmentarnej, Sienkiewicza, Bankowej, Sportowej, Ostatniej Lotniczej, Przodowników Pracy Polnej, Kasztanowej i Wysokiej. Jest też modernizacja zdegradowanego zbiornika wody przemysłowej Sudety w Bielawie. Ma tam powstać kemping, pole namiotowe, plaża, przystań i boiska sportowe. Władze miasta planują też modernizację i adaptację budynku po byłych zakładach włókienniczych Bielbaw na Muzeum Włókiennictwa, a także modernizację kościoła pod wezwaniem Bożego Ciała. Podczas spotkania mieszkańcy także proponowali szereg inwestycji, m.in. rondo na Placu Kościelnym, przebudowę ulicy Nowobielawskiej i Hempla oraz zagospodarowanie terenu po byłym torowisku w górnej części Bielawy, np. na ścieżkę rowerową lub do Nordic Walking. Plan będzie głosowany przez radnych prawdopodobnie w styczniu 2014 roku.